Witam, z tej strony wraz z silnikami, a to odcinek o katastrofie lotu FedEx 80. Lot FedEx Express numer 80 był rejestrowanym lotem transportowym z międzynarodowego portu lotniczego Bayum w Kantonie w Chinach na międzynarodowy port lotniczy Narita w prefekturze Chiba w pobliżu Tokio w Japonii 23 marca 2009 roku samolot McDonnell Douglas MD-11F numer rejestracyjny N526PE obsługujący ten lot rozbił się o 6:48 rano czasu japońskiego, czyli o 21:48 uniwersalnego czasu koordynowanego. 22 marca podczas prób lądowania na pasie startowym 34L w warunkach porywistego wiatru samolot został zdestabilizowany w fazie wytrzymywania i przyziemiania, w rezultacie czego nie odzyskał równowagi i wylądował, odbijając się od płyty lotniska. Spowodowało to uszkodzenie konstrukcji, podwozia i płatowca. Objęty gwałtownym pożarem samolot zatrzymał się poza pasem na plecach. Obecni na pokładzie jedyni członkowie załogi, pilot i pierwszy oficer, zginęli obaj. Przebieg lotu. Samolot biorący udział w katastrofie został wyprodukowany w 1993 roku. Początkowo był wykorzystywany jako samolot pasażerski przez amerykańskie linie Delta Airlines. W październiku 2004 roku samolot został przyjęty przez FedEx i przerobiony na wersję towarową. 23 marca 2009 samolot leciał z Kantonu do Tokio. Na pokładzie MD-11 znajdowali się dwaj piloci. Kapitanem był 54-letni Kevin Clay Mosley. Drugim pilotem 49-letni Anton Stephen Pino. Samolot podchodzący do lądowania na pas 34L przy silnym wietrze podczas lądowania uderzył z impetem w asfalt. Odbił się, złapał powietrze pod prawe skrzydło i wbił się w górę. Lewe skrzydło zawadziło asfalt, nastąpił wyciek paliwa i pożar, który obciął całą maszynę. W katastrofie zginęli obaj piloci. Zostali żywi w ciągu wyciągnięci z wraku, ale zmarli w szpitalu. Była to pierwsza katastrofa na lotnisku Narita od 1978 roku. Wypadek. Po przelocie nocą mniej więcej 180 mil, czyli 2900 km z Kantonu w Chinach, wcześniej rankiem załoga rozpoczęła manewr podchodzenia do lądowania w porcie lotniczym Narita pod Tokio.
Załogi samolotów lądujących bezpośrednio przed statkiem powietrznym, który uległ wypadkowi, meldowały uskok wiatru na wysokości poniżej 600 metrów. I ta informacja została przekazana załodze samolotu FedEx. Wiatr na powierzchni płyty lotniska wiał z kierunku 320% z siłą 26 węzłów w porywach do 40. Po twardym lądowaniu na pasie 34L samolot odbił się trzy razy, spadając najpierw na przednią goleń, czyli pomocnicze podwozie dziobowe. Przypadłość zwana po angielsku porpoising, morświniowaniem, odruchów w górę i w dół, jakie wykonują pływając delfiny i morświny, co spowodowało utratę kontroli kierunkowej i wysokościowej. Gdy podwozie uległo zniszczeniu i lewe skrzydło uderzyło w pas startowy, powodując zboczenie w lewo, wybuch płomieni i wykonanie koziołka, podczas gdy płatowiec się łamał, by spocząć ostatecznie do góry nogami, w trawie, na lewo od pasa. Ponad 2 godziny zajęło strażakom ugaszenie ognia, który kompletnie zniszczył statek powietrzny. A więc teraz za chwilkę obejrzymy sobie krótką animację, która przedstawia tą katastrofę. Ale już wtedy nie będę opowiadał, a więc ja się z wami żegnam i miłego oglądania.